Podróż do Niemiec w marcu 2024 roku. Ważna informacja dla Polaków. Podróżując do Niemiec samochodem, przygotuj się na możliwe korki. W marcu przypadają ważne święta, a wraz z nimi długie weekendy, co przyciąga więcej podróżnych na drogi. Wyjątkowo wzmożonego ruchu należy spodziewać się przed Wielkanocą, która w tym roku przypada w dniu 31 marca. Kierowcy podróżujący do Republiki Federalnej z Polski, Czech i Szwajcarii muszą liczyć się z dłuższym czasem potrzebnym na przekroczenie granicy, gdyż niemieckie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych ogłosiło przedłużenie kontroli granicznych, które miały trwać do połowy marca. Zgodnie z nowym postanowieniem policja będzie sprawdzać pojazdy do połowy czerwca. Ponadto od dłuższego czasu kontrole prowadzone są także na granicy z Austrią, gdzie pozostaną do około połowy maja. Funkcjonariusze skupiają się na samochodach dostawczych, ciężarówkach i autach osobowych przewożących dużą liczbę pasażerów.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.